My jesteśmy do dyspozycji Ukrainy, jej decyzji, jej próśb, jej wniosków w tej sprawie. Jeżeli nasi ukraińscy przyjaciele będą chcieli z tego planu skorzystać, pozostajemy do dyspozycji, podobnie jak w wypadku sojuszników. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb.
Amerykanie powiedzieli, Departament Stanu dał do zrozumienia, że gotów jest przekształcić Ukrainę w taki nietonący amerykański lotniskowiec, tak jak Izrael na Bliskim Wschodzie, no to Ukraina Izraelem Europy, no to <laughs> nawet ciekawie by było, tyle tylko, że Polska wtedy by się znalazła w roli ubogiego krewnego. No i tutaj, że jesteśmy sługą narodu ukraińskiego, to my wiemy i podstawą tego to jest ta umowa, o której mówiłem z 2 grudnia 2016 roku. No to na razie ten sługa narodu ukraińskiego jest przez swoich panów traktowany przyzwoicie, ale to się może zmienić. Kijów może w pewnym momencie chwycić za kij i wygarbować skórę swoim sługom. No to <laughs> musimy być na to przygotowani.